Cześć, postanowiłem dla Was nagrać materiał pokazujący, jak się rozgrzewać przed treningiem nóg, treningiem całego ciała. Jak ja to robię, jak chciałbym, żebyście Wy to robili. Tak naprawdę obserwując ćwiczących na siłowni widzę, że jedna, dwie osoby na dziesięć wykonuje prawidłową rozgrzewkę przed tak ważną e, partią mięśniową, jaką są nogi. Niestety nawet trenerzy ze swoimi podopiecznymi nie, wy, nie wykonują takiej rozgrzewki. Ogromnym błędem jest e, udawanie się od razu, e, zakładając klapki na oczy, z bieżni, czy też rowerku, czy też orbitreka, e, prosto na maszynę do prostowania nóg siedząc, suwnicę Smitha, na suwnicę do wyciskania, do wypychania nogami. Konieczna jest rozgrzewka, zmobilizowanie bioder, zmobilizowanie grupy kulszowo-goleniowej. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda. Pierwsze ćwiczenie rozgrzewające, mobilizujące grupę kulszowo-goleniową. Kładziemy się na plecach, kładziemy głowę. Zaczynamy naprzemienne przyciąganie nogi. Ręką zewnętrzną łapię za kolano, ręką wewnętrzną łapię nad kostką. Lekko skręcając kolano pod pachę. Przyciągam z wydechem, zmieniam. I tak przez trzydzieści sekund do minuty. Kolejnym ćwiczeniem, które wpłynie pozytywnie na jakość Waszych przysiadów, martwych ciągów, wykroków, wszelkich ćwiczeń angażujących nogi, jest ćwiczenie, które mobilizuje kość krzyżową, zwiększa przestrzeń między kręgami, znosi bóle w odcinku lędźwiowym. Zaczynajmy. Na plecach dociskamy odcinek lędźwiowy poprzez mobilizację miednicy, stopy na szerokość barków. Zaczynamy rotację w jedną stronę, nie odklejając odcinka lędźwiowego, i w drugą. Powoli, ruch kontrolowany. Trzymaj mocno spięty brzuch, dociskaj odcinek lędźwiowy. Minuta, dwie przed każdym treningiem obowiązkowo. Trzecie ćwiczenie decydujące o mobilności stawu biodrowego. To staw, który ma największy wpływ na jakość Waszych przysiadów. Od niego zależy, czy będziecie siadać pionowo, czy Wasz przysiad będzie przypominał ćwiczenie zwane dzień dobry. Zaczynajmy. Wykrok. Noga daleko w przód. Zaczynam otwierać staw biodrowy. Pamiętajcie, on ściśnięty wygląda w ten sposób. Otwarty w ten sposób, kąt rozwarty. Wpycham biodro, lekko się odchylam do tyłu. Pamiętajcie, żeby nie obciążać mocno odcinka lędźwiowego. Zostaję w tej pozycji. Co pięć sekund mogę dokonywać spięcia mięśnia pośladków. Trzymam pięć sekund prawy pośladek, mocno ściskam.
Puszczam i w tym momencie troszeczkę pogłębiam ruch. Wytrzymaj tak trzydzieści sekund do minuty, po czym ćwiczenie lekko ewoluuje. Wysuwamy nogę jeszcze w przód, dochodzi mobilizacja przywodzicieli i stawu skokowego. Łapię się za kostkę, łokciem napieram na kolano, podpieram się drugą ręką, stopę z całej siły doklejam do podłogi, a całą nogę mocno staram się wypchać w stronę lewą. Jednocześnie nadal wpycham biodro. Wytrzymuję znowu około minuty. Załóżmy, że minęła minuta i robimy to samo drugą nogę. Pierwsza pozycja, wpycham biodro, zostaję w tej pozycji. Co pięć sekund sobie spinam lewy pośladek. Następnie go puszczam, pogłębiam lekko ruch i tak dalej do minuty, po czym znowu ćwiczenie ewoluuje. Wysuwam nogę jeszcze w przód, lewą się podpieram, prawa łapie staw skokowy, łokieć naciska na kolano, stopa doklejona. Mocno dociskając łokciem wytrzymuję około minuty. W kolejnym ćwiczeniu postaramy się odwzorować pełny przysiad, pozycję, w której jesteście ze sztangą na samym dole. Używamy do tego ketla lub jakiegoś innego odważnika, albo po prostu łapiemy się czegoś, czy drabinki gimnastycznej, yy, czy stelaża jakiejś maszyny na siłowni, czegokolwiek. Ja w tym wypadku mam kettle. Stopy na szerokość barków, bądź też szerzej lub węziej, zależy jak wy stajecie ze sztangą podczas przysiadów. Schodzimy powolutku w dół, proste plecy. W tym momencie wpycham łokcie od środka, dociskam pięty, oczywiście ciężar ciała na piętach. Nie przestaję napierać łokciami na kolana. Staram się wypiąć klatkę piersiową, patrzeć lekko w górę. W tej pozycji zostaję nawet minutę, dwie. Nie jest łatwo. Pamiętajcie, odważnik pomaga mi utrzymać równowagę. W tym momencie czuję, jak mi ciężar ciała coraz łagodniej przenosi się na pięty. Powolutku wstajemy. Nie wiem jak wy, ale ja czuję już diametralną różnicę. Jest mi o wiele łatwiej zejść w pełnym przysiadzie. Pamiętajcie jeszcze o jednej ważnej rzeczy. Robiąc przysiad, musicie mocno rotować kolana na zewnątrz. Będzie wam o wiele łatwiej właśnie po tym ćwiczeniu. Schodzimy w dół, dokonujemy mocnej rotacji kolan na zewnątrz.
Ostatnie ćwiczenie na dzisiaj. Rozgrzewające, mobilizujące nasze łydki i achillesy, które pomaga nam w tym, żeby nasz przysiad był pełny i dobry jakościowo. Stajemy przy ścianie, opieramy się o nią. Stopy ustawiamy równo i zaczynamy naprzemienne dopychanie pięty. Trzymam pięć sekund jedną piętę na maksa dociśniętą do podłogi. Zmieniam. pięć sekund mocno dociśnięta do podłogi. Znowu zmieniam. Taką sekwencję wykonuję przez trzydzieści sekund do minuty, ponieważ rozciągnięte i zmobilizowane achillesy to jest coś, co jest tak zwany must have w poprawnych przysiadach. Nie bagatelizujcie tego. To by było na tyle. Ten zestaw, który dzisiaj poznaliście, to jest takie absolutne minimum, które należy wykonywać przed treningiem nóg czy też całego ciała. Najważniejsza jest systematyczność, regularność. Zobaczycie, że ten zestaw ma wpływ nie tylko na jakość waszego treningu, ale też na jakość waszego codziennego życia. Wykonujcie przed każdym treningiem lub też w dni wolne od treningu, na przykład w momencie, gdy pojawiają wam się bóle odcinka lędźwiowego. Najważniejsze jest to, aby zrozumieć swoje ciało, słuchać go. Tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, hejtujcie. Do zobaczenia w następnych filmach.